Żarty się skończyły, zwłaszcza jeżeli chodzi o plagę stłuszczenia wątroby u dzieci, które widzimy coraz częściej, w coraz młodszym wieku. No, w tym filmie powiem Wam, skąd to się bierze, ale najlepsza informacja jest taka, że mamy badanie kliniczne randomizowane, które pokaże, w jaki sposób dokładnie wycofywać stłuszczenie wątroby, nie tylko u dzieci.
No jasne. Ja myślę, że ważne, żeby zdać sobie sprawę, na jakiej podstawie powinno rozpoczynać się leczenie chorób. No, na podstawie nauki, na podstawie badań naukowych. No bo to, że Łukasz powie wam coś, co nie ma zupełnie odzwierciedlenia w badaniach naukowych, czyli na przykład, żeby wyleczyć stłuszczenie wątroby, każe wam się ruszać, chodzić na siłownię i stosować dietę niskotłuszczową, no to ja się łapię za głowę i pytam, a skąd ty to żeś, chłopie, te dane wyciągnął?
Wiele rzeczy mówiono na wykładach i pamiętam, że tak mówiono, więc no po prostu
No ale nie sprawdziłeś, no ale nie sprawdziłeś tych, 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 tych danych?
nie, nie mam czasu. Nie mam czasu.
No to ja miałem czas, ja miałem czas, Łukasz, doczytaj.
Hmm? No ale tak mówili na wykładach, no doktorzy, to, to, to wszystko.
Dla...
Wiesz to.
Dlatego chciałem ci przedstawić dzisiaj i wam badanie naukowe, badanie randomizowane, które mówi i daje wskazówki nam, lekarzom, jak wyleczyć stłuszczenie wątroby. A dlaczego wyleczyć? No bo dlatego, że stłuszczenie wątroby to ryzyko niewydolności wątroby, zapalenia wątroby, no to jest najczęstsza przyczyna, najczęstsza choroba wątroby, która może skończyć się przeszczepem wątroby.
I to się nazywa idealne połączenie między strachem a motywacją i inspiracją, bo ty teraz postraszyłeś, e, trochę mnie też, e, bo...
Ale przepraszam bardzo, ale to są fakty, to mam, to mam mówić, że co, że nie, stłuszczenie wątroby nie jest groźną chorobą, spokojnie wszystko będzie dobrze i nie może skończyć się przeszczepem wątroby.
Mhm.
No to byłoby kłamstwo. Ja tu nie jestem od głaskania, tylko jestem od faktów, od y, sprawdzonych y, faktów.
No to fakty są takie dokładnie, że e, fajna proporcja między strachem i inspiracją pozytywną działa bardzo dobrze na zmiany stylu życia i nawyków, a taką inspiracją pozytywną i poklepaniem po ramieniu jest to, że spokojnie stłuszczenie wątroby nie musi zostać z tobą do końca życia, wręcz nawet nie powinno, nawet w świetle obecnych badań naukowych, które właśnie tutaj wyrzucamy na światło dzienne. Ale słuchajcie, jak to jest? To myśmy to znaleźli w jakimś skarbcu, czy zakopane sto metrów pod ziemią? Musieliśmy nurkować w batyskafie w wielkim rowie mariańskim i tam szukać w ciemnościach tego badania, czy po prostu było za darmo, wystarczyło kliknąć jednym Takim przyciskiem na myszce.
No Łukasz, no... Słuchajcie, no nie obrażamy się na świat, w którym żyjemy. Zaraz powiemy wam o tym badaniu, ale no nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy trochę nie pogadali. No świat, w którym żyjemy, generalnie to świat tabletek, świat, świat oparty na, nie na faktach, nie na badaniach naukowych. No trzeba zdać sobie sprawę, że większość zaleceń i wytycznych tworzone dla lekarzy nie jest opartych na wiedzy naukowej. No tak, szok, też byliśmy tym zszokowani, ale zdajcie sobie sprawę, że zalecenia, które wam dajemy, bardzo często nie są oparte na wiedzy naukowej, tylko na opiniach konsultantów, czyli tak naprawdę, mm, o właśnie, na opiniach.
I mówisz o tych zaleceniach nie tych teraz, dzisiaj nas z Bracia Rodzeń, tylko zalecenia, które często słyszycie w gabinecie, często u lekarza, który e, niestety z jakiegoś powodu nie ma czasu, no taki skonstruowany e, system.
No, no, no tak, no bo skoro już wiemy, że wątroba obtłuszcza się nie dlatego, że jemy tłuszcz, yy, skoro wiemy, że wątroba nie otłuszcza się z, z mięsa tłustego, z boczku, z masła, smalcu, tylko z węglowodanów, z fruktozy przede wszystkim, no to wytłumaczcie mi, Łukasz, wytłumacz mi, dlaczego dalej, przepraszamy za to my lekarze, dalej zalecamy pacjentom dietę niskotłuszczową, unikanie mięska, unikanie jajek i y, dieta wątrobowa to jest przede wszystkim dieta niskotłuszczowa.
Fruktozy. Mhm.
Ja tego nie rozumiem, bo nauka tego nie wspiera.
Ale to jest... Mhm.
Nie ma żadnych badań naukowych, znaczy są, potwierdzające, porównujące dietę wysokotłuszczową, niskowęglowodanową z niskotłuszczową i oto to badanie, które potwierdzi, że powinniśmy wam zalecać inaczej.
Dobrze, ale chcę ci też powiedzieć spokojnie, nie masz co się stresować.
Ja się, ja się nie stresuję.
Stres to kortyzol. E, nie, nie ma co, spokojnie, spokojnie. Ja ci, ja ci, ja ci coś powiem. Prawda jest taka i nie chcę tłumaczyć tych, którzy cały czas zalecają niezgodnie z, z nowoczesną wiedzą, że do czasu publikacji tego badania, a ono jest z dwa tysiące dziewiętnastego roku, czyli stosunkowo niedawno, nie było wcześniej badań randomizowanych e, takiej jakości, które by pokazywało zależność między tym, co za chwilę powiemy.
dziewiętnastego.
Ale chcę też powiedzieć, że jeszcze przed dwudziestoma laty nie wiedziano tak naprawdę, po co nam służy mikroflora jelitowa. Że w jelitach mamy tryliony bakterii, że na jedną komórkę organizmu ludzkiego przypada dziesięć komórek flory jelitowej i co z tym zrobić? E, oczywiście o florze będziemy rozmawiać, ale chcę powiedzieć, że no, e, nauka ewoluuje, no i musimy być przygotowani, że co jakiś czas będziemy wam te badanka nowe podrzucać.
No właśnie. Słuchajcie, koniecznie, koniecznie yy, wyślijcie ten film yy, rodzicom czy komuś, młodzieży, u której rozpoznano stłuszczenie wątroby, bo ten film naprawdę może zmienić ich życie, no a o to przecież w tym chodzi. Tu nie chodzi o to, żeby sobie pogadać, yy, tylko po to, żeby zmieniać życia innym. Także lecimy, Łukasz, z koksem, bo znowu się rozgadamy.
Lecimy.
No badanie opublikowane w American Diabetes Association w dwa tysiące dziewiętnastym roku w czerwcu. I otóż główni boha- bohaterowie tego badania naukowego to nastolatkowie, dwudziestu trzech nastolatków w wieku od dziewięciu do siedemnastu lat z otyłością i potwierdzonym niealkoholowym stłuszczeniem wątroby.
Niesamowite jest to, że tych nastolatków podzielono na dwie grupy. Losowo nie wiedzieli, jakie przyjmują posiłki. Jedna grupa brała posiłki niskowęglowodanowe, a druga wysokowęglowodanowe, ale niskotłuszczowe, czyli zgodnie z tymi nieaktualnymi, złymi zaleceniami.
Mhm.
No i badanie trwało osiem tygodni. Przez pierwsze dwa tygodnie dostawali do domku catering, później byli uczeni, oczywiście mieli za każdym razem dostęp do dietetyka, mogli zadawać pytania, po prostu żeby była pewność, że przez cały okres ośmiu tygodni mieli odpowiednio skomponowane diety.
No tak, ważne to było, że mm, posiłki kupowano, komponowano i dostarczano rodzicom tych dzieci po to, żeby była pewność, że nie było oszukiwania. Yy, ważne, co bardzo ważne, yy, posiłki były skomponowane w ten sposób, żeby i jedna, i druga grupa nastolatków dostawała tą samą ilość kalorii, energii.
Kalorii, czyli nie ograniczano kalorii.
Yy, dokładnie. Yy, plus kolejną ważną rzeczą tego badania było to, że i jedna, i gru- druga grupa jadła prawdziwe jedzenie, nie było to jedzenie przetworzone, czyli można powiedzieć, że obie grupy jadły zdrowo, a różnica polegała na tym, że w jednej grupie ograniczono tłuszcze do poniżej
Tak. dziesięć procent?
dziesięciu procent, a druga grupa y, miała dietę wysokotłuszczową i niskowęglowodanową. I teraz co się okazało? No, wydawać by się mogło, że ta młodzież, która spożywała w diecie dużo tłuszczu, no co? Przecież tłuszcz pogorszy stan wątroby, otuści ją bardziej. Otóż nic bardziej mylnego. Zrobiono bardzo szczegółowe badania, badania rezonansem magnetycznym, yy, który pokazał coś niesamowitego. Yy, otóż, coś chcesz powiedzieć?
Nie, mów.
Yy, w grupie, która spożywała dietę wysokotłuszczową, Stłuszczenie wątroby i insulinooporność w badaniu obrazowym zdecydowanie się zmniejszyła w porównaniu do grupy, która jadła niskotłuszczowo, gdzie nie było żadnych zmian.
Dokładnie. I to jest właściwie na tym moglibyśmy poprzestać ten film i powiedzieć, kto ma stłuszczenie wątroby, do dzieła, w Twoich rękach jest los Twojej wątroby, który polega na tym, żeby ograniczać węglowodany, e, najlepiej do poziomu poniżej pięćdziesięciu gram, e, jeżeli, jeżeli masz taką ochotę. I to jest jedyna gwarancja na wycofanie stłuszczenia wątroby, czyli to jest tak naprawdę gwarancja tego, że przedłużasz sobie życie, no bo stłuszczenie wątroby to tak naprawdę insulinooporność, to tak naprawdę zwiększone ryzyko cukrzycy, zapalenia wątroby i tak dalej. Wszystkie te złe rzeczy, które są związane z zespołem metabolicznym.
Mhm.
Ja nawet w pewnym sensie cieszę się, jak przychodzi do mnie pacjent ze stłuszczeniem wątroby, bo mam na tacy położone gotowe rozpoznanie.
Tabletki.
E, Problem metaboliczny, który trzeba rozwiązać stylem życia. Już widzę przed oczami zmianę sposobu jedzenia, już widzę przed oczami edukację, która ma ograniczyć węglowodany, przejść na zdrową, naturalną żywność, na pyszne mięsko, na dobre tłuszcze, na odpowiednią suplementację witaminy D, która, jak wiecie, jest ważna do prawidłowego metabolizmu Twojego ciała.
Tak. Tak, ale co, co istotne, to badanie, po raz kolejny badanie obaliło ten mit, że aby wyleczyć lub schudnąć, czyli pozbyć się tkanki tłuszczowej, czy to z brzucha, czy to yy, z trzustki, czy z wątroby, nie wystarczy ograniczać kalorii i ograniczać tłuszczu i ruszać się na siłowni. Nie, to nie skutkuje.
Mhm.
Trzeba stosować diety, czy styl życia, jak my to mówimy, niskowęglowodanowy, począwszy od L C H F, czyli poniżej stu gramów, kolejny próg poniżej pięćdziesięciu, a poniżej dwudziestu gram to już jest taki próg restrykcyjny, czyli dieta ketogeniczna, yy, która jest czymś, co ma niesamowite korzyści, niesamowite efekty, jeżeli chodzi o stłuszczenie wątroby.
No bo jeżeli w diecie ketogenicznej przełączysz się na spalanie tkanki tłuszczowej, no to twój organizm będzie tą tkankę tłuszczową czerpał z różnych miejsc, także właśnie z tej wątroby. Uwaga, czytam wnioski, ale przed wnioskami prosimy Was, pamiętajcie o swoich bliskich znajomych, może ktoś z nich zmaga się ze stłuszczeniem wątroby, po prostu dajcie im ten film, powiedzcie, że bracia Rodzeń nagrali o tym kilka filmów, a na pewno nie pożałujecie, wręcz jestem pewny, że będziecie mieli wpływ na super zdrowie tej osoby.
O.
Wnioski, które płyną, słuchajcie, z tego...
A może jak to wasz szef, to dostaniecie podwyżkę.
Świetny pomysł. Wszyscy szefowie, e, słuchajcie swoich pracowników. E, wnioski z tego badania są też niesamowite. Uwaga, dieta z ograniczeniem węglowodanów może być znacząco korzystna w poprawie stłuszczenia wątroby, składzie ciała i e, zmniejszeniu insulinooporności u nastolatków ze chorobą stłuszczeniową wątroby, nawet przy braku ograniczania kalorii. Uwaga, dalej. Lekarze powinni rozważyć zalecanie takiej diety każdemu pacjentowi ze stłuszczeniem wątroby, aby skutecznie poprawiać i kontrolować przebieg choroby w tej populacji pacjentów.
Rozważymy to.
Dziękujemy, rozważcie także. Zapraszamy na inne filmiki na ten temat. Trzymajcie się.